Najbardziej okazałą suknią, najmocniej wyeksponowaną w naszej ekspozycji jest suknia, którą popularnie nazywamy krynoliną albo suknią od Diora. W tej sukni Violetta Villas, śpiewając w Casino de Paris, wykonywała arię z Traviaty i faktycznie projektowali ją konsultanci domu, domu mody Dior w Paryżu. Mam wrażenie i tak wiele, wielu zwiedzających, widząc tę suknię i oglądając zdjęcia z Las Vegas, gdzie artystka zaprezentowana jest w oryginale, mamy takie wrażenie, że projektant, konsultant inspirował się filmem Sisi z Romy Schneider, bo na zdjęciach nasza artystka Violetta Villas w tej sukni mocno przypomina Romy Schneider w tej słynnej roli cesarzowej Elżbiety. E, oczywiście dla naszej gminy i dla organizatorów wystawy trudnym zadaniem było pokazanie strojów. E, przypominam, gmina nie posiadała żadnych oryginalnych sukienek. Z inicjatywą e, uszycia kopii sukien Violetty Villas wystąpili fani artystki, którzy rozpoczęli akcję zbierania funduszy na ten cel. E, oczywiście starania te wsparła także gmina Lewin Kłodzki. Zlecenie uszycia sukienek otrzymała pani Iwona Stelter, która w Niemczech, w Darmstadt prowadzi swoje atelier krawieckie i spod jej igły wyszły wszystkie sukienki, które dzisiaj są zaprezentowane na wystawie w sali pamięci Violetty Villas w Lewinie Kłodzkim. Krynolina powstawała kilka miesięcy. To było dużym wyzwaniem dla, dla pani Iwony. Należy dodać, że oczywiście były prowadzone konsultacje i, i badania archiwów, jak wyglądał oryginał, z czego był uszyty, jakiego doboru materiałów dokonano przy uszyciu oryginałów sukni. Do uszycia krynoliny zużyto osiemnaście metrów materiału, dwanaście metrów tiulu, osiem metrów podszewki. Naszytych zostało sześćdziesiąt sześć sztuk kamieni Swarowskiego. Jak oglądamy krynolinę, to zobaczymy, że naszytych zostało na nią trzysta czterdzieści bukietów kwiatów, głównie w kolorze fioletowym, który był ulubionym kolorem Violetty Villas. Sama suknia waży osiem i pół kilograma. To było dużym wyzwaniem dla artystki, dla artysty założenie takiej sukni. Nie trzeba umieć się poruszać, kręcić, śpiewać, wykonywać utwór, jeszcze dać show. Oczywiście Violetta Villas należała do tych artystów, dla których te wyzwania były do, do podjęcia. Nauczyła się tego i, i, i zobaczyła, że oprócz samych występów bardzo ważny jest także wizerunek sceniczny artysty, jego entourage, fryzura, dobór biżuterii, rękawiczki, detale, które by nam się wydawały nie mają znaczenia, jednak w ogólnym wizerunku bardzo dużo duże znaczenie mają. I ona później wróciła już w takim ukształtowanym swoim wizerunku i tak występowała i do dzisiaj, należy dodać, trudno z kimkolwiek, z jakimkolwiek artystą pomylić Violettę Villas. Tak ważną rolę odgrywały te stroje w jej karierze i w jej występach.